No hej, dzień dobry. A dzisiaj, tak dla odmiany, sobie troszeczkę pojeździmy po mieszkaniu, wykorzystując ten oto malutki samochodzik. Taki sobie stworzyłem, taki dziubdziuś. Trzyma się, jest ok. Stworzyłem nie to, że nawet nie z nudów, tylko po prostu for fun. Z czystej ciekawości, czy się uda, czy się nie uda. Zobaczymy. Wygląda bardzo fajnie. Przetestowałem, wygląda ok, ale zobaczymy, jak się będzie nagrywało, tak więc enjoy. Sam jestem ciekaw. Na razie. No więc cóż, enjoy. Już sobie wezmę. Hop. Lecimy. Hop. Może być trochę głośno, ale spoko. Ładnie.
No i się chyba baterie wyczerpały, trudno. Ale wygląda fajnie. Chyba. <laughs> Nieźle. Spoko. Dobra ludzie, to do następnego. <laughs> Eksperyment fajny w sumie.